Hello, my name is Renata. My channel is called Learn Polish with Renata. Today I'm going to talk about dinner. So, dzisiaj mamy rybę bass, sea bass. I jest z frytkami zrobionymi ze słodkich ziemniaków, także szpinak z czosnkiem i z pomidorami. Wszystko jest usmażone na patelce, tym, że frytki są zrobione w piekarniku. Na rybę jest położona, posypany jest tarragon, przyprawą tarragon i także Ground Fenugreek jest używany. Pieprz i sól i olej z oliwek. Zrobiony jest ryba i szpinak z oleju z oliwek. Ja bardzo lubię tą rybę. Bardzo dziękuję. Do widzenia.